Kura tego.
Hejka, z tej strony Miska, nie Miska, bo teraz Miseczka Minecraft, bo jak widzicie zmieniłam wszystko na moim koncie. Wszystkie filmy, które nie chciałam, zostały usunięte, a dzisiaj jesteśmy z
Kasztanowa 5. Czyli tam.
Kasztanowa 5 jesteśmy dzisiaj i będziemy dzisiaj budować tajną bazę na bloku.
Tam.
Zapraszamy oczywiście tutaj na serwer kidowice.pl, bardzo fajny serwer, zapraszam wszystkich bardzo serdecznie.
Tu. I polubiajcie i dawajcie łapki w górę, bo miseczka nie wróci na Wojanowice.
No. No, nie, nie słuchajcie, nie dawajcie łapki w górę. W sensie dawajcie łapki w górę, dawajcie łapki w górę, subskrypcje. Właśnie, co muszą widzowie zrobić?
Jak dobijecie
Na co muszą wbić?
muszą bić 50 łapek w górę i jak biją 50 łapek w górę, dołączysz na wrócisz na Wojanowice i muszą zostawić subskrypcję, bo dostaniesz przycisk na 100 tysięcy subskrypcji i będziesz szczęśliwa.
Rób 100 tysięcy multikont.
OMG.
<laughs> Dobra, ja idę do bazy, którą zrobiłam już przedtem. W sensie będziemy ją stroić i dokańczać.
Co?
I robić twój pokój.
OMG, ja nie wiedziałam o żadnej bazie.
Więc tepnij się. <laughs> Tepnij się.
Czekaj.
Baza nie będzie tajna, jak wszyscy będą o niej wiedzieć, bo wrzucę to na YouTube'a, ale miejmy to w dupie. Zapraszam też na mojego Instagrama, TikToka.
Trudno.
Nie, TikToka nie mam, ale na mojego Instagrama, na Instagrama Kasztanka.
Nie ma TikToka.
Oj, siema Kasztan.
Nie mam Instagrama za bardzo, ale ok.
Masz Instagrama, masz dwa Instagramy.
A w sumie racja.
<laughs> Co za debil. Patrz, tu jest Yetiego, tu jest moje, a obok...
Mam jeszcze trzeci. Ale posłuchajcie. Posłuchajcie, ja mam jeszcze jednego Instagrama, ale to jest tajny.
No. Bijcie 100 tysięcy łapek w górę, to Kasztan powie, jaki Instagram. Tu bierzesz niebieski beton i robisz swój pokój.
Ja tam nic nie wrzucam, ale ok. Nie mam niebieskiego betonu.
No to idziemy na górę. Tutaj set home'a. Set home. Deklu.
Jesteś dekiel.
<laughs> Widzowie, widzicie, jak ona mnie wyzywa?
Wyzywasz.
Idziemy.
Ale masz to wstawić, bo ty nigdy nie wstawiasz filmików.
No wstawiam! Jeśli uznaję, że są fajne, to wstawiam. A w ogóle dzisiaj gadaliśmy z Tosią i mamy ocenę Tosi 9,5 na 9,9 na 10.
Mam siekierę, zniszczę to.
<laughs> Nie! Nawet się nie waż.
Tak.
Nawet się nie waż.
<laughs> Nie usunę tego spokojnie, ale ukradnę główkę.
Idziemy po niebieski beton. Patrz, tu masz niebieską wełnę, jak chcesz. A ja muszę dorobić sobie chyba zielonego cementu.
Nie.
Dobra, widzowie, widzimy się, jak my zbudujemy ściany i wszystko i widzimy się, jak będziemy już ozdabiać wszystko. <gasps> O mega, miseczka będzie ozdabiać tajną bazę, no ja nie, o 3:00 w nocy. A tak dokładnie to nagrywam to o 23:00, więc jestem zmęczona. Dobra, Kasztan, bierz ten beton, ogarnij.
Dobra, widzowie, zrobiłam zarys naszej bazy, tu będzie żetlak jeszcze. I niedługo na moim kanale pojawi się nowiuteńka seria z Survivalka z Jetim, z Kasztanem i z taką jeszcze jedną laską, którą poznacie już niebawem! Kasztan, żyjesz?
I jeszcze jak nie dobijecie, jak dobijecie 50 like, to jeszcze będzie seria z Wojanowic.
Nie, w sensie dobijecie 100 łapek w górę i wtedy nagrywam z Kasztanem nutę. Tak, jeśli chcecie nutę, to wbijcie 100 łapek w górę i 100 subskrypcji na moim kanale.
I jak chcecie, żeby miseczka wróciła na Wojanowice, to dobijcie 50 łapek w górę.
No nie, nie wrócę na Wojanowice.
Wrócisz, ja cię namówię. Będę
Zobaczymy. Zobaczcie, tak wygląda moja połowa. Kasztanowi oczywiście nie starczyło.
Robię sobie spokojnie.
Ale teraz ukośnik S, L, L, A, L, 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 A sobie robimy, bo ja mam Kid Coxa Plus. Jeśli chcecie pozdrowienia od Szczypsu, napiszcie do mnie na Instagramie Palionowa Kawusia, a coś może załatwię. Chcę być sobą. Sorry, dzisiaj tak mnie wzięło na śpiewanki. Patrzcie.
No, ona mi ciągle śpiewa coś.
Patrzcie, pierdzi stolet by toast. Nie, nie wyrzucamy go. Bo odbiło mi się po kiełbasie.
To.
Wyżarłam kiełbasę.
A, fajna kiełbasa.
Dobra. <laughs> Ludzie, kupujemy sobie to drewno, bo to drewno jest najładniejsze ogólnie do zielonego, więc kupujemy sobie stak tego drewna. Kupujemy sobie też to.
A wiecie, co jest najładniejsze?
No.
Najładniejsze to była Nowica z Palionem.
Jezus, no każda ogarnij się już.
Nie ogarnę, bo ja mówię prawdę.
Ogarniesz. Jezus. Piszcie kasztanowi, żeby się ogarnął. Piszemy hashtag kasztan ogarnij się.
Nie ogarnę się.
Ogarnij się.
Będę cię męczyć do końca twoich dni.
<laughs> Tak jak Natalcia mnie nie opuści aż do końca swoich dni?
Co?
Tak jak Natalcia mnie nie opuści aż do końca swoich dni?
A myślisz, że ja cię opuszczę?
Nie, ty mnie na pewno nie opuścisz.
No właśnie. Ale nie opuszczę cię też zmęczeniem, dopóki nie wrócisz do Wojanowice.
Ale ja już nie wrócę.
Ja wrócę, ja namówię Ptysia, żebyś ciebie namówił.
Nie, bo on mnie tam nie chce. Ups, to się nagrywa, bo zapomniałam.
Ja mu powiem, żebyś chciał.
Hej, pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Ale ja powiem ci tyle. Ja go namówię i żeby cię chciał.
No i ale on mnie nie będzie chciał.
Będzie cię chciał spokojnie, ja ci go namówię.
Nie będzie. Piszcie kasztanowi, kasztan daj spokój, miseczka nie wróci na Wojanowice.
Namówię. Nie, nie się tak, bo to nieprawda.
Są czyste kłamstwa.
<laughs> Coś nie pykło, bo to miało być niższe. <laughs>
Jezu.
Ups. Ej, tu na dole trzeba zrobić sobie beacon.
Ej,
O, no i kozacko. Patrz, i ukośnik sy i ty. No. I co ty do mnie gadasz, <laughs> że ja za niska jestem? Kasztan.
Boże.
Ja za niska jestem. Jest git, tak będzie. Trudno. Ja już to tak postanowiłam. Ja totalnie nie umiem stroić różnych rzeczy, więc budowlańca tu zaraz zatrudnimy. Buconatora tu zatrudnimy.
Ej, na ile ja mam to kratek zrobić?
<laughs> Nie wiem, na ile chcesz. Ej, dobra, zrobimy tu też łóżka.
Zrobię na tyle.
A co? Ej, dobra, bo ja muszę szukać w drop modów.
Ja też odchodzę z...
3000 za stak białej wełny! No chyba ich coś boli.
Jeśli coś ci powiem, nie będę grała na Wojanowicach tak często, bo cię nie ma.
No. Opuszczasz serwer?
Nie wiem, ale nie będę grała tak często.
Ja nie będę grała tak często. Napiszcie kasztanowi, kasztan, nie martw się, dasz radę.
No bo cię nie dam rady.
Sorry widzowie, ale muszę się napić, bo mnie suszy w gardle.
Doprowadzasz mnie. Doprowadzasz mnie do depresji. Doprowadzasz mnie do depresji.
Nie doprowadzam cię do depresji.
Doprowadzasz mnie do depresji.
Czekaj, bo ja sobie muszę tutaj zrobić super, super zieloną wełnę.
Wiesz, to jest smutne, że to się nagrywa i że coś słyszą, o czym gadamy.
<laughs> Dobra, przecież wszystko będzie git.
Nie, nie będzie git. Wiesz co, nie będzie git.
Gadasz.
Nie będzie nic git. Nic nie będzie dobrze. Nie będzie dobrze. Kasztan dostał, hashtag kasztan dostał depresji.
Kasztanek, wszystko będzie git. Mówię ci.
Nie będzie.
Będzie... A czemu ma nie być?
Nie będzie. No bo cię nie ma.
No nie ma mnie i co?
No to źle.
No coś się kończy, coś się zaczyna. Ja się skończyłam, coś może się zacząć, tak?
No ja mam to gdzieś, że się skończyłaś, to się zaczniesz.
Dobra, zobaczcie, jakie designowe łóżko zrobiłam. Design to jest design.
Nie. A ja ci powiem tyle, ty się odrodzisz, ty się resetujesz i będziesz nowa. I dołączysz nowonarodzona.
Ej, napiszcie kasztanowi, żeby dał sobie już siano z tym.
Nie dam.
Dasz.
Nie dam.
Wrócę na Wojanowice, jak powiesz mi, jak zrobić beczki.
To ja ci powiem chętnie, bo wiem.
<laughs> No to mi powiedz.
Mogę ci nawet zrobić.
No to z mi zrób.
Ale za sekundę.
Patrzcie, widzowie, jaki design tutaj robimy. To jest taki design.
Ej, mnie kłamiesz, to będzie znowu smutna.
<laughs> No żartuję, nie rób tego, bo ja nie wrócę na Wojanowice.
Sekunda.
Nie rób beczek, bo ja tam nie wrócę. Ej, kasztan, żyjesz? <laughs> Dobra, widzowie.
Żyję.
A, no ja tam nie rób tych beczek, bo ja tam nie wrócę.
Już ci robię.
No nie, bo ja tam nie wracam.
Wrócisz, wrócisz.
Nie wrócę, nie wrócę.
Wrócisz, wrócisz.
A jak nie wrócę, to co?
To cię zjem.
<laughs> Masz mnie zjeść.
Człowiek.
Dobra, jak się robi beczki? Proszę mi powiedzieć, jak się robi beczki. O, mam! Dobra, już wiem, jak się robi beczki. Potrzebujemy dębowych desek. Dobra, już wiem, jak się robi beczki. Crafting. Crafting table mi zabrałeś? Ej, kasztan, żyjesz? Chyba nie. Kasztan, żyjesz? O, mam beczki. Mam beczki. 4 beczki mam, widzowie, 4 beczki. Kasztan chyba... A nie, tu nie może być beczka. Kasztan chyba umarł. Ja nie jestem tego do końca pewna. Łop, łop. Ale design, widzowie. Poszedł kasztan? Nie jest kasztanowa mieć. A, no. Dobra, widzowie, kasztanik sobie do mnie poszedł, ale ja zrobię taki design tutaj w tej tajnej bazie. Że, patrzcie, zrobimy sobie takie liany tutaj. Nie, to jest okropne, dobra. Co ja gadam, jaki design? Przecież to jest tak okropne. Patrzcie, tu mamy beczki i w tych beczkach ustawimy sobie tom, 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 tom i tom. Ile minut ma to nagranie? Zobaczmy, bo zobaczmy. 12 minut, dużo. Dobra, widzowie, bo mi się tutaj zanudzicie. Co ja mogę wam coś jeszcze powiedzieć? Dajcie na mego Instagrama. Tutaj mamy tab. Pozdrawiam wszystkie osoby z taba. No, więc wbijajcie na Wojanowice. Niestety już żegnam się bez kasztana, ponieważ kasztan se poszedł, bo musi iść spać, bo jest zmęczony. Ale dobra, wbijajcie sobie na Wojanowice, a ja lecę. Cześć! Oj, jeszcze, jeszcze raz, bo coś nie pykło. Jeszcze raz, jeszcze raz. Nie. Kurna. To się wytnie.
I cześć!